Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Państwa w kolejnym odcinku z serii. Pokazujemy, co tam dobrego nowego w polskich pudełeczkach prosto z CMON, czyli trzeci zestaw z tej serii kwietniowych, majowych premier. Kamienne Wrony, Stone Crows, które mają swoją premierę 2 maja. Ten filmik oglądacie gdzieś tam zapewne w kwietniu, czy już za chwilę to pudełeczko będzie w Waszych rękach. Możecie już je kupić w przedsprzedaży u nas na stronie, u naszych partnerów. Ci, którzy ominęli ostatnie dwa odcinki, to jest taka seria, gdzie prezentuję unboxingi tych najnowszych pudełeczek. Jeżeli chcecie zajrzeć do środka, do tych pudełek, jak tam się używa, że tak powiem, tych jednostek, zajrzymy do środka teraz, ale jakbyście chcieli zajrzeć taktycznie i sobie ocenić te karty, czego to się wszystko nadaje i tak dalej, z czym to się je, no to wtedy zapraszam Was generalnie na naszą stronę, gdzie jest artykuł o tym wszystkim. A teraz zaglądamy sobie do środka, do pudełeczka z Wronami Burzy. Za chwilę zmienimy sobie widok taki, żebyście mieli bardziej, że tak powiem, z bliska. Żebyśmy sobie zobaczyli kartę. Tak to wygląda, proszę bardzo. Figurek jest 2, 4, 6, 12, bo tutaj żadnego dodatku nie ma, ale ta talia kart jest dosyć gruba, tak jak widzicie, ponieważ oprócz tego, że mamy tutaj kartę dla tego oddziału 6 razy, no bo wiadomo, mamy kartę w różnych językach, to jeszcze tę kartę mamy drugi raz, ponieważ mamy wersję neutralną i mamy wersję lannisterską, czyli ten oddział może być normalnie jako jednostka lannisterska wystawiony, ponieważ jak wiadomo, Kamienne Wrony pomogły troszeczkę Tyrionowi Lannisterowi, który się z nimi dogadał i po prostu jakby zaciągnął je do swojej armii, ale tam chyba im służyli przez chwilę. I jeżeli weźmiemy ten oddział w tej wersji lannisterskiej, to wtedy mamy taki dopisek, że bohater mogą wchodzić w skład jedynie tej armii, w której znajduje się Tyrion Lannister. Czyli możemy sobie na przykład wystawić stronnika Tyriona Lannistera i wtedy możemy sobie za 5 punktów panów wystawić, a może zostać do tej jednostki dołączone za darmo, czyli możemy sobie wziąć dodatek Tyriona Lannistera w zbroi z toporem, jest taki ten fajny model i on wtedy po prostu za darmo jest dodany do tej jednostki, czyli jakby najwięcej ta jednostka zyskuje w Lannisterach, ale jak ktoś ma potrzebę, to sobie również w neutralnym zestawieniu ich użyje. Tak to wygląda. Przechodzimy teraz do bliższego przyjrzenia się figurkom. No dobrze, jak to wygląda, szanowni Państwo, w środku? Karcioszki już wiemy, to pociągaliśmy. Teraz sobie tam zajrzymy. Jak zawsze zapakowane pancernie, żeby się przypadkiem nie otworzyło. I jesteśmy w świecie Kamiennych Wron. Mamy, jak widzicie, 4 wzory tych dzielnych wojowników. Mamy tutaj takiego pana z toporem. Proszę bardzo, tak jak mówiłem już przy Straży Harmy, taki tutaj powiem, zobaczcie, on tutaj ma jakąś taką, o, coś mu tutaj leci. Te modele naprawdę zyskały dużo takich szczegółów i widać, że to jest taka poza naprawdę no, z dużą ilością akcji. Wielki topór ma taki, którym zaraz nas ciapnie.
I te szczegóły, i te pozy są naprawdę fajnie zrobione. Tutaj mamy takiego pana, słuchajcie, w skórze chyba, on coś ma na głowie. Coś tu ma jakiś taki kapturek, nie wiem, ciężko mi to stwierdzić, co tutaj ma. Mam włosy, na pewno chyba taki kaptur po prawej stronie jakiś, albo upiął sobie te włosy w taki kok. Trzeba było zobaczyć na grafikach koncepcyjnych. Ale zobaczcie, już dużo z tych szczegółów, to jest już twardy plastik, nie jakieś miękkie głowy, więc prędzej to złamię niż zegnę. Tutaj na końcu jest już jakiś taki mały farfocel na tej włóczni. Widać, że ta tarcza jest pokryta jakąś taką skórą. No naprawdę, naprawdę, słuchajcie, idzie to wszystko ku dobremu. Jak ktoś kiedyś tam, pamiętam, że były przy tych pierwszych falach szczególnie, że o, tutaj takie pozy, nie ten, a tutaj o. Wszystko to jest jakaś taka akcja. Mamy tutaj kolejnego, chłopaki są podobnie, zrobią jakieś toporki, tarcze ze skóry. Tutaj ma, zobaczcie, nóż przypasany. Naprawdę ta jakość tych detali i tych dodatków się znacząco poprawiła. A tutaj taki frontman, tak? Czyli to jest ten gościu, którego mamy na karcie i on faktycznie no, wygląda potężnie. Tak wypięta pierś do przodu, patrzcie, stalowe mięśnie i topór w rękach po prostu potężnych. No widać, że to są goście, którzy się w tańcu nie cyrtolą i nie jednego już napadli. Więc tak to wygląda. Mam cztery wzory. Jak się łatwo domyślić w takim oddziale zbójników, no nie ma pana z chorągwią, ale on nie jest jakoś bardzo potrzebny. Ok. Więc tak to wygląda w środku. Bardzo ładne modele, bardzo fajny zestaw, dużo kart, jak widać, ekstra. No i tak oto prezentują się Kamienne Wrony, moi drodzy. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że już niedługo będę wam kolejny unboxing jakiejś nowości mógł pokazać, chociaż no niestety do tych jeszcze chwilę poczekamy, bo na tą chwilę żaden transport do nas nie zmierza, ale może coś nam się uda wydać w międzyczasie, czego jeszcze na rynku nie było, po prostu to przetłumaczymy, a jak tylko się jakieś nowości pojawią, będziemy Wam dawali znać. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobały Kamienne Wrony. Polecam każdemu dowódcy, nie tylko lannisterskim, ale również tym, którzy dowodzą innymi rodami. I widzimy się już wkrótce na Warfactory na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!